Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio ktoś w komentarzu mnie pytał, jaka jest różnica na takich dwóch formach przeszłych needn't have done i didn't need to do. Czyli tu mamy modal zaprzeczony needn't plus have plus trzecia forma lub ed. Akurat dałem przykład na do, tak? Czyli do, did, done. Trzecia forma lub ed, jeżeli byłby czasownik regularny. A tutaj mamy normalny czas simple past, didn't, a po did czasownik wraca do pierwszej formy, czyli need. No i tu mamy bezokolicznik, czyli needn't need to i cokolwiek akurat tutaj znowu do. Jaka jest różnica? Oba będziemy tłumaczyć na język polski, że ktoś nie musiał czegoś zrobić. Tylko uwaga, w tym przypadku on to zrobił, czyli nie musiał, ale zrobił, a w tym przypadku nie musiał i nie zrobił. Tak niestety Anglicy dzielą i to jest bardzo często sprawdzane na wszelkiego rodzaju egzaminach, na przykład maturze rozszerzonej. Na podstawie czegoś takiego nie sprawdzą. I stąd dałem wam dwie scenki. Nie musiałeś robić tyle kanapek, tak? Ale zrobił. Nie musiałeś robić tyle kanapek. Przyniosłem swoje jedzenie. Ewentualnie my po polsku czasami mówimy, o niepotrzebnie zrobiłeś tyle kanapek. I czyli w związku z tym nie musiał, ale zrobił, używamy tej struktury. Needn't plus have plus trzecia forma lub ed. Kanapki się robi, ale nie za pomocą do, tylko make i trzecia forma made. Czyli you needn't have made. Tylko w języku mówionym oni to zawsze skracają do have. Needn't have made. Czyli you needn't have made so many sandwiches. I brought my own food. Przyniosłem moje własne jedzenie. I teraz ta druga sytuacja. Nie musiała i nie zrobiła. Czyli nie musiała robić kanapek, bo wiedziała, że ludzie przyniosą swoje jedzenie. Czyli normalny simple past musieć. Czyli tu równie dobrze mogłoby być have to. No ale akurat robimy różnicę między właśnie need w tych dwóch różnych formach, a synonimem do have to jest need to. Czyli need to nie tylko potrzebować, to też musieć. Czyli she didn't need to i po to bezokolicznik, czyli po prostu make. She didn't need to make sandwiches as she knew, jako że wiedziała, bo wiedziała, że ludzie to są jacyś konkretni ludzie, w związku z tym musi być rodzajnik the. Jakbyście powiedzieli bez the, to wyjdą wszyscy ludzie na ziemi. A tu są jacyś konkretni ludzie, którzy mieli przyjść na imprezę. Kto jeszcze właśnie, komu się mylą rodzajniki, robiliśmy o tym filmik, link macie u góry i w opisie. Czyli ona wiedziała, że ludzie przyniosą i tu jest kolejny problem, bo my damy czas przyszły. Ona wiedziała w przyszłości, że ludzie przyniosą. W języku angielskim nie wolno dać przyszłości, jeśli jesteśmy w przeszłości. Ten problem się nazywa future in the past. Robiłem też o tym filmik, link wam wrzucę pod koniec i w opisie.
Czyli nie dajemy czasu przyszłego will, tylko cofam go na would. Czyli as she knew that people would bring their own food. A po would dajemy zawsze bezokolicznik, tak jak i po will. Would uznaje się za przeszłą formę od will. Robiłem też w ogóle oddzielny filmik stricte o would. On ma przeróżne użycia. Link do tamtej lekcji macie u góry i w opisie. Dzięki!